Cześć tu!
Cześć, to Oluś i tak.
I tatuś, siemanko.
To niezłe.
Otwieranko.
Ranko.
Dziś kolejny odcineczek Super Things. Jak się nazywają?
Super Things.
Kazoom Kids. Kazoom Kids i Neon Blast, superbohatera.
A Neon Blast się nazywa.
Polujemy na niego, nie superbohatera, tylko super ultra rzadkiego.
I super półbohatera, półzłoczyńca.
I już jeden z widzów nam wytłumaczył, jak to jest, że on czasem jak dotknie, to ktoś jest dobry, a czasem jest zły.
Dlaczego?
Bo zobaczcie, widzowie, mam nadzieję, że go trafimy. On ma jedno oko dobre, czyli białe, a jedno złe, żółte. I to oko, które zamknie i zostaje mu białe, to ten będziesz dobrym. Jak zamknę białe i cię dotknę i będę miał żółte na zewnątrz, to jesteś złym. I tak się biorą, bo to jest zgrywus i on zamyka oko na przykład złego i wtedy zamienia się w dobrego. A może na odwrót, że jak zamknie złego, to wtedy jest zły. Nie wiem, ale bardzo fajne to wytłumaczenie. Myślę, że to jest prawda. Ty też tak myślisz?
Nie.
A ty myślisz, że dlaczego? Jaki jest inny powód?
Może po prostu jak są złe dzieci, to tak się robi.
Nie, mi się wydaje, że właśnie taki widz miał chyba rację, ale dowiemy się pewnie w kolejnych odcinkach. Dziś otwieramy 11. Zostanie nam jeszcze 11, które otworzymy gdzie w czym?
Najpierw myślałem, że ten tort to ufoludek.
Dobrze, ja wiem, ale gdzie w czym otworzymy kolejne 11?
Akwarium.
Irium. Ale jak powiedziałeś na A, to skąd mamy te super thingsy?
Aspekto.
Spekto.pl i na hasło Oluś i Tatuś macie 5% zniżki. Link macie w opisie, wpadajcie do nich i mają nie tylko zingsy. Zresztą niedługo się przekonacie, prawda, Olusiu? Tylko na razie nie zdradzamy. Okej, to liczymy 11, 2, 4, no szybko dawaj.
Ale jasne.
Przewinę najwyżej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jedno, ja zobaczę, czy tu jest 11, zobaczymy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tu jest.
A tu?
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
No
Oszuść 1! Akurat odrzuciłem Neon Blasta. No nie, Neon Blast będzie w ostatnim odcinku. Nie, żartuję, <laughs> żartuję. Tam coś okrągłego. Może doktor Volt przez przypadek ma miękką głowę. Okej, żartujemy. Dobra, lecimy na Szczecin, otwieramy. Trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy dzisiaj trafili kogo?
Neon Blasta.
Neon Blasta. A jak trafimy złotego, to już wiemy, że nie trafiliśmy Neon Blasta. No nie! O, O, w drugim kolorze, superowski.
O, w drugim kolorze. Bo ja polowałem do tego soczka.
Na tego soczka polowałeś. Poczekajcie, może znajdę. Tu mam, pamiętajcie. Znaczy niestety kręcimy to w środek i po tygodniu odcinka, pod którym miało być 500 łapek, nie było. To może pod tym, jak będzie 300, zorganizujemy konkurs. Dawajcie. Let's go. A, jeszcze jedno. Poczekaj chwilę. Chciałbym wszystkich pozdrowić, którzy proszą o pozdrowienia. Niestety pytacie się w różnych dniach, w różnych godzinach, my nie pamiętamy, a po drugie też nie, tak nie za bardzo, jakbyśmy tak siedzieli, pozdrawiali, pozdrawiali, pozdrawiali. Prawda, Olusiu? Czyli mniej gadania, więcej otwierania, ale zanim otworzymy, to jak zwykle o czym zapominamy. Już wiem, czy...
Łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Subskrypcji i dzwoneczek. Łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczek.
Łapki w górę i powtóreczka.
O, powtórka. Mamy powtórę. A, miałem poszukać tego kubka w drugim kolorze. Ty tam otwieraj, ale powoli. A, znaczy, chuchasz? Poczekaj, zobaczymy, czy teraz zgadnę. To będzie powtórka tortu.
Dobra.
Zobaczymy, czy powtórka torta, to co mówię, że myślę, że to ufoludek.
Ale chciałbym powtórkę to.
Gdzie jest ta powtórka torta? Nie! O, masz! Szukałem tego, o, proszę. Tu mamy w drugim kolorze, czyli powtórka, czyli nie powtórka torta, tylko powtórka piciu miciu.
A dlaczego wyczułeś?
Nie, wiesz co, bo myślałem, że bo on ma taki bolczyk tutaj.
Dobra, 3, 2, 1.
2, 1, go! Uuu. Neon Blast! Nie.
Ale coś nowego.
Nie, taśma. Już było.
Nie, coś nowego. Nie mieliśmy tak.
Było. Jak nie mieliśmy?
No pokaż.
No zaraz ci pokażę. Co się zastanowiliśmy, czy to taśma klejąca, czy korektor. Pamiętasz? Tylko w drugim kolorze. A, najfajniejszy dla mnie Zings.
Jaki?
No ten puszka z rybą wystającą. No masz.
O, ale w drugim kolorze.
Mówiłem. A w drugim kolorze, czyli nie powtóra. Mamy taśma klejąca. Lecim na trzeci. Czyli wiecie, jak dzisiaj nam nie otworzymy, nie trafimy ani złotego, ani ultrarzadkiego, to tu musi być.
Tak.
Chyba że będzie tak, jak pamiętasz ten nieszczęsny odcinek, gdzie w dwóch paczkach nie było ani złotego, ani ultrarzadkiego.
Tak.
Pamiętasz, jaki byliśmy źli?
Tak.
Ale to dawno nieprawda. Okej, otwieramy. I lodzio, miodzio, lodzio.
U, lodzik! Coś nowego.
A w której serii? Ostatnio był. To nie w siódmej serii nie był lodzik? W siódmej był.
Nie, był lód był w pierwszej.
Pierwszej, a w siódmej nie było?
Nie, w pierwszej.
Co jeszcze mówiłem? Lodzio, miodzio, lodzio. A może w pierwszej faktycznie.
Nie. W pierwszej, ja już pierwszej.
A tu go nie widać, to tu go postawię. Czyli mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć otwartych. Jeszcze zostało 6. Okej, to teraz tu otwieraj. Bo wiesz, jak będziemy w akwarium, to będziesz musiał wkładać ręce i w akwarium. A nie! O nie, w drugim kolorze.
O, kolorowy.
Chciałeś? Masz. Proszę, postaw.
To już nie jest ufoludek.
To już nie jest ufoludek, ten już wygląda jak torcik, ale taki jak z rogami.
Nie wiem, kto to jest. To jest ufoludek, tylko czerwony.
Ufoludek czerwony. Superosko od...
Ale uważaj,
Saszetka, saszetka. Nie saszetka, tylko gazetka. Okej, superosko.
gazetka, saszetka, da, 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 da.
Poczekaj, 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 poczekaj. Poczekaj. Czas na reklamę. Drodzy Państwo, serdecznie zapraszamy na witrynę sklepu aspekto.
PL.
Gdzie możecie kupić te oto super śliczne, sympatyczne super thingsy i to z rabatem Oluś i Tatuś 5% taniej, ale zanim to zrobicie, najpierw zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, tyryn, tyn, tyn.
Tak. Łapki w górę, stopy.
Proszę otwierać. Przepraszam, że ci przerwałem w otwieraniu, ale wiesz, no taka praca trzeba. Łomatko! Jak wyskoczył, ale to już rób te...
O, znowu lot. Ten sam, tak.
Lot?
W drugim nie.
Lód? W drugim kolorze. Ale mamy dzisiaj dobry dzień. Zobaczcie, ale tylko... Dobra, teraz uwaga. Piszcie w komentarzu, która kolorystyka wam się bardziej podoba.
O nie, karteczka.
Mi ta. Oluś, a tobie?
Jedna karteczka jest bardziej wartsza od Neonblasta.
Dobra. Która ci się bardziej podoba? Kolorystycznie. Ten czy ten? Lód koloru jakiego? Lód jest na górze. No, szybsze ruchy. Tobie ten. Czyli na odwrót. Mi się bardziej podoba ta kolorystyka loda, a Olusiowi odwrotnie. Czyli tak. Wypiszcie w komentarzach, która wam.
A, mi się chce otwierać.
O. I co mamy?
Jabłuszko w drugim kolorze.
Jabłuszko w drugim kolorze, bo mieliśmy chyba w zielonym.
Chyba w drugim. Tak, zielonym.
Nie, nie, to jest truskawka, nie jabłuszko.
Nie mam.
No co ty? Powtóreczka truskawka, więc jak będzie konkurs, pamiętajcie, 300 łapek w górę pod tym filmem, bo pod tamtym 500 się nie udało, to damy wam szansę 300, żebyście mieli szansę. No, czyli nie zapominajcie zostawić łapki. 300 łapek w górę i jest konkurs na wszystkie powtórki, jakie trafiliśmy z ósmej serii. Dawaj, dawaj, Olek. Uwaga, 3, 2, 1. I kolejna powtóra.
No skąd wiesz?
Timerek, no jak skąd?
O, dobra.
To jest ten budzik. Zobaczcie. Zobaczcie, troszkę mamy pecha. Popękła nam decha. No nie szkodzi, uwaga, ostatnia, ale to tu, nie, dwie na raz? Dobra, ale to przysuń się. I teraz tu, poczekaj. Ciach, ciach, tu, tu, tu. No, no uwaga, bo on się przygotowuje dwie na raz.
Czekaj.
Uwaga, werble. Zrobimy kiedyś kung fu najwięcej na raz otworzymy. Tadam! I o, jest coś nowego.
Prezent.
Prezent, to powtóra.
Uuu, fajnie, toster.
O.
Drugi Ale nie!
A toster nie mieliśmy tutaj. Toster, a w której serii był toster?
No tak. Toster był w drugiej.
Drugiej?
Ale tatu! Jutro decydujący odcinek.
No jutro decydujący, bo nie trafiliśmy Neon Blasta.
Chyba że będzie tak jak z trzecią i
Znaczy nie jutro, no pojawi się jutro, nakręcimy może, ale pojawi się za kilka dni. Ale mam nadzieję, że będzie ultra rzadki i będziemy otwierać go w akwarium.
babci.
Ale wiesz, czego się boję? Że to może być ostatnia seria Super Thingsów i Zingsów.
Czego? Nie jest. Ja myślę, że 10. będzie.
Nie, wiesz dlaczego? Bo zobacz, bo są Zingsy z różnych serii. Czyli takie przypomnienie wszystkich serii Zingsów i Thingsów. Czyli coś w tym może być. Mam nadzieję, że tego nie zrobię. I jestem ciekaw, czy trafimy w tych 11 ultra rzadkiego, czy ultra złotego.
Tak.
Piszcie w komentarzach, co trafimy. Oby nam się. No to tyle, bo zjedzą nas na tyle. Zostawcie jeszcze łapki. Pamiętajcie 300 łapek w górę. Pamiętajcie o Aspekto. 300 łapek w górę. Pamiętajcie Aspekto i link w opisie.
Nic nie będziecie widzieć.
Na razie, pa hej, patrz!